Bezpartyjni samorządowcy wystawią kandydatów w czterdziestu jeden okręgach wyborczych.
Lista Bezpartyjni Samorządowcy będzie listą krajową. Zarejestrowani jesteśmy we wszystkich czterdziestu jeden okręgach.
Kampania wyborcza nabiera rumieńców.
Dziękujemy Prawu i Sprawiedliwości za to uznanie dla lewicy i jej pomysłu.
Podpisali memorandum w Karpaczu.
Dzisiaj podpisaliśmy memorandum pomiędzy krajem libereckim, Dolnym Śląskiem, związkami narciarskimi i miastami Harrachov i Szklarska Poręba.
Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Bezpartyjni samorządowcy wystawią kandydatów w czterdziestu jeden okręgach wyborczych. Podczas wczorajszej konferencji prasowej liderzy partii podziękowali tym, którzy przyczynili się do zebrania ponad trzystu pięćdziesięciu tysięcy podpisów poparcia w całej Polsce. Bezpartyjni samorządowcy ogłosili start we wszystkich okręgach wyborczych. Podczas briefingu prasowego liderzy ugrupowania podziękowali tym, którzy przyczynili się do zebrania ponad trzystu pięćdziesięciu tysięcy podpisów poparcia w całej Polsce.
Dzień dobry Państwu. Stało się to, czego spodziewaliśmy się, czego byliśmy pewni. Bezpartyjni samorządowcy są komitetem ogólnokrajowym. Wystawimy listy do wszystkich czterdziestu jeden okręgów, ale również wystawimy kandydatów na senatorów. Chcemy dać Polakom nadzieję, Polakom nadzieję na normalną Polskę, na Polskę, w której można żyć spokojnie, można współpracować, można tworzyć piękne rzeczy.
Przeprowadziliśmy tysiące rozmów, naprawdę tysiące rozmów, przekonując tysiące ludzi do uczestnictwa w naszym ruchu bezpartyjnych samorządowców. Owocem tych rozmów, które trwały ostatnie kilka lat, to nie były rozmowy przeprowadzane w telewizji, one nie były przeprowadzane rozmowami na ulicy kłócących się polityków, tylko to były rozmowy z każdym prawie Polakiem, którego żeśmy spotykali.
Co proponujemy? Proponujemy wprowadzenie bezpłatnych, zdrowych posiłków dla dzieci uczęszczających do naszych polskich szkół. Proponujemy wprowadzenie zerowego P I T u dla wszystkich, bez względu na wiek, nie tylko do dwudziestego szóstego roku życia, ale nawet dla tych do sto dwudziestego szóstego roku życia. Kolejnym naszym postulatem jest wprowadzenie bezpłatnej komunikacji miejskiej i regionalnej. Są to rozwiązania, które nasi samorządowcy już wprowadzili w swoich miejscowościach. Te rozwiązania funkcjonują na przykład w Kaliszu, w Lubinie. Wiemy, że są to rozwiązania dobre.
Ponadto będziemy dążyć do ograniczenia kolejek do lekarzy oraz do lekarzy specjalistów. W naszych postulatach jest również zdecydowany wzrost nakładów na psychiatrię dzieci i młodzieży.
Bezpartyjni samorządowcy to jest też powiew młodości, powiew świeżości. O tym opowie jedna z naszych kandydatek do Sejmu, Aleksandra Sopuch.
Szanowni Państwo, jako bezpartyjni samorządowcy stawiamy na świeżość, stawiamy na nową energię, stawiamy na nowe twarze. Jako bezpartyjni samorządowcy stawiamy również na kobiety. Na naszych listach kobiety są widoczne, przykładowo w Warszawie wszystkie kandydatki do Senatu są kobietami. Idziemy po to, żeby pokazać, że kobiety mają siłę.
Proszę jeszcze o zabranie głosu Grzegorza Kulawinka, wiceprezydenta Kalisza, który jest również naszym kandydatem do Sejmu.
Szanowni Państwo, za moimi plecami obok nas wspaniała drużyna, bezpartyjni samorządowcy, którzy tworzą prezydenci, burmistrzowie, radni, młodzi ludzie, przedsiębiorcy. To jest nasza siła i to jest nasz dzisiejszy wielki sukces.
Z naszej listy jeleniogórsko-legnickiej liderem jest pan prezydent Lubina Robert Raczyński, a wiele bardzo dobrych osób również znalazło się w tym gronie. Osobiście również startuję do Sejmu, a naszymi kandydatami do Senatu są doktor Marek Obrębalski, jeżeli chodzi o część jeleniogórską, Kamil Barczyk, jeżeli chodzi o kwestię Bolesławca Zgorzelca, a z części legnickiej wystartuje Tymoteusz Myrda. Najważniejszą rzeczą jest to, że chcemy być alternatywą dla partii politycznych. dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków nie należy do żadnej partii. My apelujemy właśnie do nich, wybierzcie tych ludzi, którzy się już sprawdzili, tych, którzy proponują współpracę, spokój i rozwój.
Przypomnijmy, wybory parlamentarne odbędą się piętnastego października tego roku. Polacy wybiorą na czteroletnią kadencję w sumie czterystu sześćdziesięciu posłów i stu senatorów. Kampania wyborcza nabiera rumieńców. Każdego dnia pojawiają się kolejne propozycje partii dla Polek i Polaków. Jednak jak twierdzi Lewica, jej polityczna konkurencja nie wysiliła się zbytnio. Niektóre pomysły mają już kilka dobrych lat, a inne są kopiami rozwiązań zaproponowanymi wcześniej przez Lewicę. Na dzisiejszej konferencji padły nawet konkretne przykłady.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej.
Spotkanie posłów Lewicy z dziennikarzami rozpoczęło się od krótkiego podziękowania.
Dziś wspólnie z posłanką Anitą, dziś wspólnie z posłanką Anitą Kucharską-Dziedzic chcieliśmy, chcieliśmy podziękować wszystkim Polkom i Polakom za podpisy pod listami Nowej Lewicy. Zebraliśmy ich ponad pół miliona, za co serdecznie dziękujemy.
Później politycy Lewicy zaczęli punktować propozycje wyborcze swojej konkurencji.
Jarosław Kaczyński już sześć czy siedem lat temu obiecał Polkom i Polakom właśnie w takich blokach, że zrobi windy. Jak widać, odgrzał znowu kotleta, bo powiedział, że dzisiaj tym koro-, korową, korową rzeczą będzie to, że te windy w tych budynkach powstaną. Niestety W wielu tych budynkach nie można zrobić wind wewnątrz, trzeba je zrobić na zewnątrz. Tak, czy takie zewnętrzne windy się sprawdzą, nie mam zielonego pojęcia, ale kibicuję, tylko jeżeli coś było mówione sześć czy siedem lat temu i niedowiezione do tej pory, to mam wrażenie, że dzisiaj też nie zostanie to zrealizowane.
To nie wszystko. Dzisiaj pojawiła się jeszcze jedna przedwyborcza propozycja, do której odniósł się poseł Robert Obaz. Chodzi o bon szkolny Poznaj Polskę, czyli wycieczki patriotyczne dla uczniów.
Minister Czarnek zachęcał do tego, jak to będzie ministerstwo finansować wycieczki. To taki program, przypomnę, trwa już od dwóch lat. To młodzi ludzie mogą przyjeżdżać do Polski. Szkoda, że w Jeleniej Górze jest wytypowane tylko Muzeum Karkonoskie, a nie ma przepięknego y, szlaku Doliny Pałaców i Ogrodów. Nie ma y, zwiedzania Muzeum Gerharda Hauptmanna. Może to jest niemieckie, ale przepiękna zabudowa jeleniogórska, przepiękna zabudowa w Cieplicach jest czymś, co powinno się dzisiaj pokazywać.
Wspomniano także o tym, że niektóre pomysły politycznej konkurencji mają być kopiami rozwiązań zaproponowanymi wcześniej przez samą Lewicę.
Bardzo dziękujemy za skopiowanie naszego pomysłu o polskim produkcie. Plagiat jest najwyższą formą uznania, więc dziękujemy Prawu i Sprawiedliwości za to uznanie dla Lewicy i jej pomysłów. Mówię oczywiście o pomyśle wskazywania na polskie produkty. Myśmy już do ustawy o Inspekcji Jakości Handlowej Produktów Rolno-Spożywczych składali poprawki, które dokładnie były tymi poprawkami, o których dzisiaj jako o własnych pomysłach mówi Prawo i Sprawiedliwość. Co ciekawe, wówczas Prawo i Sprawiedliwość te poprawki nam odrzuciło, a dzisiaj powraca do pomysłu Lewicy. Ja powiem tak, w zamrażarce sejmowej jest ponad dwieście ustaw lewicowych. Zachęcamy Prawo i Sprawiedliwość, żeby korzystało z tych naszych pomysłów, ale żeby oczywiście go nie plagiatowało, tylko powiedziało otwarcie, tak, to są pomysły Lewicy.
Robert Obaz i Anita Kucharska-Dziedzic zachęcili wszystkich do zapoznania się z programem wyborczym Lewicy. Ten jest dostępny między innymi pod wskazanym internetowym adresem.
Marszałek Cezary Przybylski oraz przedstawiciele partnerów czeskich podpisali memorandum, dzięki któremu w ośrodkach sportów zimowych po obu stronach granicy przeprowadzone zostaną niezbędne prace modernizacyjne i wspólnie będą mogły się one ubiegać o organizację imprez rangi mistrzowskiej.
Podpisujemy memorandum, w którym mówimy o tym, że chcemy współpracować w organizacji imprez, wielu imprez, imprez o charakterze nie tylko krajowym, nie tylko dwóch naszych krajów, ale europejskim czy światowym. Chcemy wykorzystać ten potencjał, jaki jest po stronie Dolnego Śląska, a więc nasze Centrum Sportów Zimowych na Polanie Jakuszyckiej, zresztą nie tylko, a krajem libereckim, Harrachowem, gdzie jeżeli połączymy siły i, i będziemy wspólnie organizować, możemy organizować zawody szczebla europejskiego czy, czy światowego.
Dzisiaj podpisaliśmy memorandum pomiędzy krajem libereckim, Dolnym Śląskiem, związkami narciarskimi i miastami Harrachov i Szklarska Poręba. Celem tego memorandum jest propojenie turystyczne dla pieszych, dla narciarzów, dla rowerzystów pomiędzy Polaną Jakuszycką i miastem Harrachov. Chciałem właśnie pogratulować Dolnemu Śląsku k tej wspaniałej inwestycji do Polany Jakuszyckiej i wierzę, że to memorandum jest podstawą dla inwestycji do skoczni narciarskich w Harrachowie.
Szanowni Państwo, regiony ze sobą ściśle współpracują. Polana Jakuszycka jest takim miejscem, gdzie te relacje będą jeszcze pogłębiane. Sport łączy ludzi. Ponad trzydzieści procent osób odwiedzających, turystów, to są turyści, turyści z Czech. Szklarska Poręba, Jakuszyce i Harrachov to są te dwa miejsca, które będą jeszcze bardziej zacieśniały współpracę, żeby móc organizować dużej rangi wydarzenia sportowe typu Mistrzostwa Świata i Puchar Świata, bo na tym nam zależy, tym obu miejscowościom, żebyśmy mogli robić takie rzeczy.
Dzisiejsza koncepcja jest, jest jakby preludium do tego, żeby zorganizować wspólnie. Czyli jakkolwiek skoki w konkurencjach klasycznych mogą odbyć się i będą się odbywały w Harrachowie, u nas będą biegi.
A podczas dwudziestego trzeciego Forum Ekonomicznego w Karpaczu odbywało się wiele konferencji. Jedną z nich zorganizował wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Andrzej Kretkowski. Dotyczyła ona dalszego rozwoju kolei na Dolnym Śląsku.
Na konferencji prasowej ogłoszono kolejny sukces, czyli uzyskanie zgody na wieloletnią dzierżawę kolejnego fragmentu linii kolejowej.
Przekazujemy, ja wyraziłem zgodę na przekazanie przez P K P Polskie Linie Kolejowe lin-, części linii kolejowej trzysta dwadzieścia dwa Kłodzko Nowe stronie, stronie śląskie w wieloletnią umowę użyczenia, trzydziestoletnią umowę użyczenia, po to, żeby samorząd już w ramach realizacji działań przez Dolnośląską Służbę Drogową i Kolejową mógł przeprowadzić tam modernizację i przywrócić ruch kolejowy.
Już niebawem, po podpisaniu wszystkich niezbędnych dokumentów, władze województwa będą mogły rozpocząć przygotowania prac pod rewitalizację. Trzeba pamiętać, że będzie to wymagało nie tylko wiele czasu na przygotowanie odpowiedniej dokumentacji, ale również środków.
Dzisiaj koszty takiej rewitalizacji, czyli przebudowy, to jest kilometr około czterdziestu milionów, czyli widzimy, jakie to są wielkie pieniądze i to już będzie przed naszym samorządem na kolejne lata wielkie wyzwanie, szukanie pieniędzy i stopniowa rewitalizacja.
W szczególności, że do rewitalizacji będzie nie tylko fragment linii kolejowej numer trzysta dwadzieścia dwa.
piętnaście kilometrów, piętnaście kilometrów, w których od dwa tysiące czwartego roku już nie jest prowadzony ruch pociągów pasażerskich. Blisko dwadzieścia lat. Ktoś kiedyś podjął decyzję, linia zdegradowana, w tej chwili wymaga odtworzenia. I mam nadzieję, że właśnie na potrzeby samego prowadzenia lekkiego transportu pasażerskiego ta linia będzie odtworzona. A na linię dwieście osiemdziesiąt trzy rzeczywiście jesteśmy na finiszu i wydaje mi się, że to tak naprawdę dni czekają nas od tego, żebyśmy mogli kolejny odcinek przekazać w zarządzanie, yy, dla samorządu województwa dolnośląskiego.
Na ostatnim możliwym etapie jest gromadzenia dokumentów, jakby cyzelowania wszystkich zapisów. Jest podobna decyzja dotycząca linii kolejowej dwieście osiemdziesiąt trzy Jelenia Góra Lwówek Śląski. Bardzo ważne z punktu widzenia tutaj tego regionu również przedsięwzięcie.
Tu nie chodzi tylko o połączenie Lwówek Jelenia Góra, ale z Jeleniej Góry do, przez Wleń do Lwówka, potem jedziemy w stronę Złotoryi. Odcinek między Lwówkiem a Złotoryją już od dawna otrzymaliśmy od państwa. Teraz musimy jako koalicja Bezpartyjni Prawo i Sprawiedliwość szukać pieniędzy, zastanawiać się, jak to po prostu z tym się zmierzyć, bo chcemy, aby ten trend, który robimy dla Dolnego Śląska, czyli przywracanie linii zniszczonych przez wiele lat nieużywanych, tak jakby chociażby do Świeradowa, do Karpacza, do Mysłakowic, tak samo generalnie do Lwówka, do Wlenia, do Złotoryi, po prostu uskutecznić.
Wszystko w imię walki z wykluczeniem komunikacyjnym.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Pięknego popołudnia Państwu życzę. Do zobaczenia.